Wiecie co? Właśnie wróciłem dzisiaj z Media Expert. Kupiłem sobie fajny telewizor. No i myślę, że fajnie byłoby obejrzeć sobie telewizję taką późną sobie godziną po prostu. Taki wieczór seansowy sobie zrobię. I oczywiście to nagrywam. Dobra, włączyłem na jedynkę.
No i tak, możecie kojarzyć, to jest mój nowy kanał, możecie mnie kojarzyć z innych kanałów, takich jak Ludzie, Łatrox TV.
Czekaj, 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 coś kojarzę.
Tutaj Łatek się bardzo szaleje.
Czekaj.
Na razie taki krótki film.
A czy to nie jestem ja?
No ale dobrze. O co chodzi na tym kanale?
O co tu chodzi?
No głównie z psami sobie chodził.
Przecież to jest Łatek.
Na przykład do lasu, na bagna, czy tam na inne.
Przecież to ja tak mówiłem.
Z różnych gier.
Ej, to znam, to nagrywam. To jest mój pierwszy film w ogóle, taki własny mój, na YouTubie.
Assassin's Creed i tak dalej. Nie, Łatek? No ale
A, to widziałem. Przełączymy. Jakaś reklama. Dobra, chyba jakiś przyrodniczy. Co to? Rolnicy Podlasie? Czekajcie, bo tego konia też kojarzę. Jestem sławny! Rambo? Kurde, włączam sobie Polsat i takie rzeczy. Nie, wy to czaicie? Kurde, te kury to są jakieś znajome. Rudy przecież nie żyje. Dobra, zmieńmy kanał. Nie no, Minecraft w telewizji. Ale coś kojarzę to miejsce jakby. Las magicznych grzybów. Ja to przecież robiłem. Nie no, na TVN-ie takie rzeczy. Jak to wszędzie? A, ej, to akurat ciekawe, to się zaciekawiłem. Chłop leci w powietrzu. Easy, easy.
Musi być pełno metali jakichś. Ryba. Ciekawe,
Dobra. Nudne.
No właśnie, tutaj dookoła
Chociaż, no dobra, zmieniamy kanał. Może coś na SK.
Azalie, drzewko, które sam budowałem. Co ciekawe, to było jeszcze nie wiedziałem, że
Przecież to ja to budowałem.
które może są lepsze. Krzyż i napis Alleluja.
Alleluja.
Taka postać, jajo człowiek,
Jakim projektem?
Zmienił się niesamowite.
Kurde, Minecraft na tym kanale, no.
Jak widzicie, zacząłem rozbudowywać sobie wyspę. Właściwie to wyspy powinno się budować właśnie domy.
What the hell? Aleś chłop napracował.
Zacząłem robić od góry i tak sobie rozbudowywać. Oj, to wielkie.
Okej. Jestem na nowym kanale, innym TTV i kurde mamy Rafta, ale to coś chyba mój głos jest. Też gram w Rafta i coś mi się wydaje, że takie coś ostatnio tworzyłem. W sumie ostatnio dzisiaj. Ale w telewizor zainwestowałem, kurde. Opłaca się. Kupujcie taki, tylko kanały ze mną lecą.
Mamy szkło, a szkła możemy sobie zrobić.
Zaraz, zaraz. A co tu robi moja zamaskowana morda?
Chcę to wszystko popoprawiać.
No, także kupujcie taki telewizor.
Okej,
Będziecie mnie oglądać.
Grać to ABC Kompromis. A wiecie dlaczego? Bo jest listopad.
No właśnie, trzeba się ciepło ubierać.
Jest listopad. Trzeba się ciepło ubierać.
I reklamy świąteczne już są w ogóle. <laughs> W tym telewizorze gratis. <laughs>
Listopada. No, wyjść do lasu z psami nie mogę, bo zrzucili kurde jakieś szczepionki.
No, ostatni dzień będzie jutro.
Po prostu gramy. Początek jest zawsze najtrudniejszy.
Tak jest.
Ale możemy
Dobra, spać mi się już chce. Dobra, przełączymy na SK. Ok. <clears throat> Jeżeli chcecie kolejną część telewizji, tym razem o wiele trudniejszą, dajcie znać w komentarzach. Wiele nie trudniejszą, tylko dłuższą, o to mi chodziło. <laughs> Późna godzina i tak. A to na żywo w TVP ABC, patrzcie. Kurde, co się dzieje? Widać mi było. I tutaj znowu jestem ja. Nawet CSGO, no kurde.
Chciałem wlecieć zobaczyć, czy
Fajny ten telewizor, co?
Tu mają taką muzykę z fałszą wodą.
To jest moja muzyka? A, to jest moja muzyka, no tak. No coś tak kurde poznawałem.
A wygrana w
No TVP ABC o takiej godzinie to.
Go ładnie wygospodarowałem.
<clears throat> Starczy tych telewizorów, młody. Śpij i do szkoły jutro. Tak, cześć. Oh yeah.